Dzień dobry, witam Państwa. Jest równo godzina dziesiąta, więc myślę, że możemy zaczynać. Witam bardzo Państwa serdecznie na kolejnym szkoleniu organizowanych dla inspektorów ochrony danych osobowych. W kwestiach takich technicznych dzisiejsze nasze spotkanie jest nagrywane, utrwalane i niebawem będzie dostępne również na naszym kanale na YouTubie. Podczas szkolenia będzie dostępny czat. W opisie linku do naszego szkolenia będzie można zadawać pytania. Jeśli Państwo nie chcą zadawać pytania tutaj na forum, jest taka możliwość. Też jest dostępny link do oceny ankiety naszego szkolenia. A ja w tej chwili obecnej poproszę Panią Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych o uroczyste rozpoczęcie szkolenia.
Dziękuję, witam Państwa bardzo serdecznie i na tym kolejnym naszym spotkaniu szkoleniowym, szkolenia, które organizowane jest przez Urząd Ochrony Danych Osobowych. Witam bardzo serdecznie Państwa tutaj zgromadzonych na sali i wszystkich tych, którzy dzięki transmisji online mogą być również tutaj z nami obecni. Chcielibyśmy móc w większym gronie tak fizycznie się z Państwem spotkać, ale proszę mi wierzyć, że po raz kolejny okazuje się, że zapisy, rejestracja na szkolenie, które organizowane jest przez urząd, trwa kilka minut i, i ten limit natychmiast się wyczerpuje, co nas cieszy, daje tam, nam też dużo do myślenia, ponieważ to oznacza, że też działania, o których ja za chwilę Państwu powiem, z naszej strony, żeby ta współpraca pomiędzy Urzędem Ochrony Danych Osobowych i inspektorami była realna i odpowiadała na zapotrzebowanie państwa, realizowała to zapotrzebowanie, może też będziemy mogli nieco ją zidensyfikować. No, wiecie Państwo oczywiście doskonale, jakie słowa mam na myśli. Aby była <laughs> intensywniejsza, tak? Proszę Państwa, temat dzisiejszego spotkania, czyli zgłaszanie naruszenia ochrony danych osobowych, tutaj w tym gronie nawet nie wypada o tym mówić, że to jest niezwykle ważne zagadnienie i też trudne z takiej, z takiego praktycznego, z, taki, z takiej praktycznej strony. Też pewnie nie ma co, ale jednak powiem, proszę mi pozwolić, że wszyscy mamy tę świadomość i Państwo, i my, że tym kluczowym, takim nadrzędnym celem każdego zgłaszania naruszenia jest ochrona praw i wolności osób, których dane dotyczą, osób fizycznych.
Niezwykle ważne w tym działaniu, niezwykle ważną rzeczą jest zachowanie administratora, jest czas reakcji administratora, czas zgłoszenia naruszenia, zgłoszenia Urzędowi Ochrony Danych Osobowych w przypadkach, kiedy jest to konieczne, powiadomienie osób, których dane dotyczą, ma bardzo istotne znaczenie dla praw i wolności tych osób, ale ma też bardzo istotne znaczenie, o czym Państwo doskonale też wiecie, dla samego administratora, dla jego pozycji, dla jego, dla tego, jak on się prezentuje, do tego, dla tego, jak buduje zaufanie do swoich działań. My oczywiście doskonale to wiemy, wiemy też, że to trudne zagadnienie związane jest chociażby z samą definicją naruszenia. Ona obejmuje szereg działań, definicja, szereg elementów, których wypełnienie jest, jest skomplikowane. Dla skutecznego reagowania na zdarzenia będące naruszeniami ochrony danych duże znaczenie ma zrozumienie tego, że o ile każde, co do zasady, każde naruszenie ochrony danych jest, jest incydentem, o tyle nie każdy incydent stanowi naruszenie w rozumieniu przepisów o ochronie danych osobowych. I z tego punktu widzenia bardzo istotne jest budowanie świadomości w tym zakresie, świadomości, którą właśnie Państwo również budujecie, świadomości nie tylko administratorów i wśród administratorów na szczeblu kierownictwa, ale również świadomości pracowników, których, którzy biorą udział w procesie przetwarzania danych osobowych. Rolą inspektora jest udzielanie porad, wskazówek, monitorowanie działalności administratora podmiotu przetwarzającego tam wszędzie, gdzie inspektor ochrony danych został powołany. Jest to jedno z istotniejszych zadań inspektora ochrony danych. To inspektor szkoli pracowników, którzy na podstawie upoważnień, umów o pracę czy, czy też innych podstaw biorą udział w przetwarzaniu danych osobowych. My niejednokrotnie mówimy o tym, że postrzegamy współpracę z inspektorami ochrony danych osobowych jako jeden z naszych absolutnie priorytetowych, jedno z naszych priorytetowych zadań, jedno z naszych niezwykle istotnych działań, które podejmujemy. W lutym zaprosimy Państwa na kolejne szkolenie, które będzie dotyczyło obowiązku informacyjnego. Zachęcam Państwa też do monitorowania naszej strony internetowej po to, żeby zapoznać się z kolejnymi naszymi propozycjami. Ale biorąc pod uwagę to, że jesteśmy absolutnie przekonani o tym, że kluczową rolę w budowaniu systemu ochrony danych osobowych, prawidłowym przetwarzaniu danych osobowych w organizacjach, w instytucjach, w których Państwo pracujecie i których administratorów i podmioty wspieracie w tym działaniu, kluczową rolę odgrywa inspektor danych osobowych. Inspektor ochrony danych osobowych w moim przekonaniu jako osoba wykonująca zawód zaufania jest również tym kluczowym elementem budowania prawidłowego systemu ochrony danych osobowych. Mając świadomość, jak potrzebna jest współpraca pomiędzy inspektorami ochrony danych i Urzędem Ochrony Danych Osobowych, chcę powiedzieć, że oprócz, oprócz tych planowanych szkoleń, które przed nami, chcemy zaproponować również Państwu taką ściślejszą współpracę, która będzie polegała również na tym, podjęłam decyzję o tym, żeby uruchomić adresowany do Państwa newsletter. Po to, nie po to, żeby te treści, które na stronie są, powielać, bo to też nie o to chodzi, tylko żeby Państwo mogli szybciej, łatwiej zorientować się, co nowego się pojawiło, gdzie należy zerknąć, do czego możemy Państwa odesłać i tak dalej. Chcemy również taką, taką osobistą współpracę za, zawęzić i przyspieszyć. Na stronie internetowej w najbliższym czasie, nie umiem powiedzieć, czy to będzie dzisiaj, jutro, czy, czy za kilka dni, ale proszę zaglądać. Wskażemy Państwu zakres numerów telefonów, które również będą do Państwa dyspozycji w taki może szybszy sposób, ten kontakt łatwiejszy będzie. To oczywiście nie oznacza, nad czym niezwykle ubolewam, że urząd będzie mógł odbierać wszystkie od Państwa sygnały i na nie reagować, ale chcemy, żeby, tak jak mówię, skrócić ten, tę odległość pomiędzy Państwem a, a nami, biorąc pod uwagę Państwa potrzeby, nasze możliwości i ograniczenia. Mam nadzieję, że nam się to uda, bo tak jak mówię, chcemy udowodnić, że widzimy w tej współpracy my z Państwem absolutnie, absolutnie to, że to jest podstawa budowania dobrego systemu ochrony danych osobowych. Dzisiaj Państwo będziecie pewnie dyskutować na temat, tak jak mówię, ten niezwykle ważny, na temat tego ważnego zagadnienia. Do dyspozycji Państwa oddajemy ekspertów Urzędu Ochrony Danych Osobowych oraz eksperta zewnętrznego, z którym współpracujemy. Dziękuję bardzo.
za tę obecność tutaj Państwa i za to, że chcecie Państwo się dzielić z nami tą wiedzą i doświadczeniem. Zachęcam Państwa do, jak zawsze, do takiej aktywności, żebyśmy mogli sobie wyjaśnić pewne rzeczy, żebyśmy my też mogli od Państwa otrzymać sygnały, co powinniśmy jeszcze doprecyzować, nad czym się skupić, po to, żeby można było uporządkować cały system. Życzę Państwu udanego i miłego dnia i jak zawsze wszystkiego dobrego i dużo. Dziękuję bardzo.